Właściwie ta książka uświadomiła mi, dlaczego Rosjanie są takim nieszczęśliwym narodem. Stalin był socjopatą. Stalin lubił torturować tak psychologicznie ludzi. Hitler nawet nie wierzył własnym oczom, czy nawet zacierał ręce, widząc jak, ponieważ w pewnym momencie Stalin po prostu przeprowadził czystki w wojsku i powysyłał co bardziej doświadczonych, co bardziej charyzmatycznych dowódców albo do odstrzału bezpośrednio, albo do gułagów. No i Hitler wręcz zacierał ręce, no bo przecież sam Stalin likwidował swoją armię. Rosjanie obawiali się swoich sąsiadów, bo każdy mógł donieść na każdego i w momencie, kiedy jedna osoba popadała w niełaskę, pociągała za sobie całą właściwie tą linię związanych z nią osób, czy zaprzyjaźnionych z nią osób, po prostu czystki. I z jednej strony to cieszyło osoby, które właśnie miały aspiracje, bo one wchodziły na miejsce tych, którzy opuścili te właśnie luksusowe mieszkania, <laughs> ale z drugiej strony wiedziały, że ich dni mogą być policzone, czy właściwie trzeba umieć, jak ta chorągiewka na wietrze, odpowiednio się dopasować i wytrwać przy zmiennych wiatrach, co w czasach stalinowskiego terroru nie było takie łatwe. Tak powiem Wam jako anegdotkę, więc Rosjanie mają takie powiedzenie, że lepiej jeść biały chleb nad Morzem Czarnym niż czarny chleb nad Morzem Białym. Książki, które ostatnio czytam, no i jakoś tak właśnie jestem w tematyce rosyjskiej, czy w tematyce właśnie siłą rzeczy i wydarzeń, które dzieją się za naszą wschodnią granicą. W bibliotece jakoś tak trafiłam, czy nie wiem, mój wzrok padł na półkę z książkami o właśnie naszych sąsiadach, którzy przyczynili się do niejednego naszego cierpienia. No i właśnie rosyjski autor, czyli Władimir Fedorowski, pisarz, który mieszka we Francji, który często jest gościem we francuskich wiadomościach, książkę Fenomen Stalina. No i właściwie ta książka uświadomiła mi, dlaczego Rosjanie są takim nieszczęśliwym narodem i dlaczego nie potrafią, po prostu nie potrafią żyć normalnie, że tak powiem, nie dręcząc innych, tylko właśnie muszą nieść zawsze innym sąsiadom po sąsiedzku ból, cierpienie i takie chore ambicje, żeby się narzucić. I ostatnio pamiętam, słuchałam jakąś na YouTubie rozmowę geopolityków, którzy mówili, że w sumie to wspierając tutaj wojnę na Ukrainie po to, żeby Ukraińcy obronili swoją niezależność, to my w sumie tak rykoszetem pomagamy Rosjanom wreszcie uwolnić się od tych imperialistycznych przekonań, żeby po prostu mogli zacząć żyć, cieszyć się życiem, żyć normalnie, bez po prostu bycia samemu nieszczęśliwymi i roztaczania tego nieszczęścia na innych. No ale właśnie fenomen Stalina na czym tutaj polega? Bo tak naprawdę właśnie ten system terroru, gułagów, Tak naprawdę pierwszym pomysłodawcą, czy pierwotnym pomysłodawcą był Lenin, który ten system właśnie wykombinował, ale później Stalin go jeszcze bardziej, że tak powiem, zaaplikował i wykorzystał do tego, żeby utrzymać się przez jednak kilka dziesięcioleci u władzy. I Stalin przed śmiercią mówił właśnie, że no po śmierci, krótko po mojej śmierci będą na mnie pluć, ale właśnie po latach będą oceniać moją wielkość. No właśnie, czy Stalin był takim wielkim człowiekiem? Był na pewno wielkim tyranem, na pewno chciał, żeby wszystko chodziło jak w zegarku, ale właśnie jeden człowiek, który potrafił narzucić swoją wolę milionom, no i odesłał też do odstrzału w sensie dosłownym tego słowa znaczeniu kilka milionów osób, więc postać, która wyrządziła wiele zła po to, żeby utrzymać się u władzy tak naprawdę. I Stalin wymyślił, opracował taki perfidny system, szczególnie w latach wielkiego terroru, kiedy właściwie prowadził czystki wśród nomenklatury, czyli ludzie, którzy na pewnym etapie byli mu bliscy, na pewnym etapie urośli, osiągnęli jakąś pozycję, no i potencjalnie mogli stanowić zagrożenie dla jego niepodzielnej władzy. No po prostu były organizowane przeciwko nim śledztwa, no i byli przeznaczeni do odstrzału. To są lata wielkiego terroru i czystek. I właściwie kilka paradoksalnych sytuacji, bo Stalin był socjopatą. Stalin lubił torturować tak psychologicznie ludzi, na przykład jeden z swoich współpracowników, który znalazł się, popadł w niełaskę, ale do którego od czasu do czasu Stalin dzwonił i jakiś taki rzucił kilka przyjemnych, miłych słów przez telefon, a z drugiej strony swojej policji sekretnej no tutaj nadawał zlecenia, że mają na przykład przeprowadzić u niego rewizję, czyli z jednej strony właśnie go głaskał, jedną ręką go głaskał, a drugą właśnie prowadził z nim wojnę nerwów po to, żeby człowiek właśnie, już nawet nie chodziło o to, bo ta osoba chciała po prostu wykonać swoją autokrytykę, chciała po prostu, była gotowa na wszystko, żeby tylko mieć spokój i móc dalej po prostu tylko żyć. No ale Stalin prowadzi taką grę w kotka i myszkę. No i to jest też historia jednego z członków partii komunistycznej z czasów jeszcze, który no miał pewną pozycję, który był jednym z towarzyszy walki w początkach właśnie walki bolszewików, no ale w pewnym momencie właśnie na którymś z, wiecie, to były takie nudne plenum KC, Komitetu Centralnego i takie nasiadówki, na jakiejś takiej nasiadówce właśnie wygłosił bardzo takie porywające przemówienie. To przemówienie spotkało się z burzą oklasków, no i gość po prostu wraca z trybuny na swoje miejsce, siada obok i mówi: właśnie tymi oklaskami wydaliście na mnie wyrok, bo zdawał sobie sprawę, że Stalin nie pozostawi na wolności, nie pozostawi żywego człowieka, który stanowi potencjalne zagrożenie, dlatego że inni delegaci na tym właśnie, na tej nasiadówce takiej komunistycznej, no, nagrodzili ogromnymi, spontanicznymi brawami danego człowieka. Tak więc właściwie i tutaj chociażby taka relacja z procesów ofiar z lat 30., tutaj ten wielki terror, szczególnie lata 36, 7, 8, kiedy właśnie osoby, które wykonywały właściwie brudną robotę, czy sądziły, czy przesłuchiwały pierwszą turę tych, że tak powiem, przeznaczonych do odstrzału, zdawały sobie sprawę, że będą kolejnymi jeleniami, czy kolejnymi osobami na liście, bo i za dużo wiedzą i no, trzeba znaleźć winnych dla przykrycia zbrodni Stalina. No i pakt Ribbentrop-Mołotow, czyli pakt podpisany w sierpniu 1939 roku, w którym Stalina najbardziej interesował tajny protokół, a więc podział chociażby terenów Polski, ale też Rumunii pomiędzy jako strefę wpływów hitlerowskich Niemiec i Rosji. I przedtem jeszcze Hitler nawet no, nie wierzył własnym oczom, czy nawet no, zacierał ręce, widząc jak, ponieważ w pewnym momencie Stalin po prostu przeprowadził czystki w wojsku i powysyłał co bardziej doświadczonych, co bardziej charyzmatycznych dowódców albo do odstrzału bezpośrednio, albo do gułagów. No i Hitler wręcz zacierał ręce, no bo przecież sam Stalin likwidował swoją armię. W momencie, kiedy Hitler planował rozszerzenie niemieckiej strefy wpływów na wschód, czy właśnie rozszerzenie tej przestrzeni życiowej potrzebnej narodowi niemieckiemu na wschód, no to zacierał ręce, że Stalin właściwie kładzie podwaliny pod jego własne przyszłe dzieło. Więc właśnie w momencie, kiedy mimo paktu Ribbentrop-Mołotow Niemcy w końcu atakują Związek Radziecki, w pierwszych dniach Stalin w ogóle nie chce wierzyć, myśli, tak jak myślą właściwie myśleli przeciętni Rosjanie wysyłani do gułagów, że no to jest wina jakichś urzędników, ale dobry ojciec narodu, czyli Stalin, nie ma o tym pojęcia. Tak właśnie Stalin myśli, że no, wojska Hitlera zaatakowały Związek Radziecki, ale Hitler, no przecież taki fajny człowiek, podpisywał z nim porozumienia, nic o tym nie wie, więc nie trzeba ich prowokować. No i Rosja, no i po prostu front bardzo szybko puszcza, zresztą Rosjanie no w sumie po latach komunistycznego terroru i głodu, który był nie tylko, właśnie tutaj się dowiedziałam z tej lektury, nie tylko na Ukrainie, ale również dotykał też populacji rosyjskiej. Chodziło o dekułaczenie, o odkułaczanie społeczeństwa, ale chodziło też o to, że Rosja no, potrzebowała środków, żeby się uprzemysławiać, no i eksportowała żywność po to, żeby mieć środki. Tak więc właściwie taki właściwie chory system, w którym chodziło o stworzenie wizji czy jakiejś takiej iluzji wielkości, ale gdzie mały, zwykły człowiek ma przechlapane, ma przesrane życie.
Więc dlatego Rosjanie są tacy właśnie bardzo nieszczęśliwi i właściwie no aż... No i to właściwie wyjaśnia, dlaczego właściwie w rosyjskiej literaturze mamy całą galerię nieszczęśliwych postaci, właściwie nie ma happy endów. W przeciwieństwie, zauważcie, do Amerykanów, którzy to właśnie kultura Hollywoodu, kiedy po prostu no wszystko możesz, jesteś great, masz nieograniczone możliwości, która popycha i formatuje mentalność Amerykanów w innym kierunku i to właśnie, no owszem, w pewnym swego czasu i Rosjanie próbowali zdobywać kosmos i Amerykanie, ale każdy naród robił troszeczkę w innym systemie, inną metodą, ale w sumie ta amerykańska okazała się docelowo, długofalowo bardziej skuteczna. Książkę polecam, nie wiem, czy ona jest przetłumaczona na język polski. To jest taki Władimir Fedorowski, to jest taki pisarz, który mieszka we Francji i tutaj właśnie wydał kilka publikacji, między innymi właśnie tą o Stalinie. No i tutaj jeszcze zauważcie, że Putin dzisiaj właśnie wzoruje się na Stalinie, bo jaka jest różnica jakby między Stalinem i Leninem? Lenin to był ktoś, kto chciał przeprowadzić rewolucję międzynarodową i po prostu nałożyć komunizm na całym świecie. Natomiast Stalin bardziej chciał stworzyć państwo, silne państwo narodowe, w tym sensie silne jedno państwo, takim coraz bardziej rozszerzające się, połykające co mniejsze kraje po sąsiedzku. I Putin jakby jest, ta linia Putina jest jakby kontynuacją, że musi być wielka Rosja, która nie ma granic, której granice się nie kończą. Rosja jest największym krajem na świecie, jeżeli chodzi o powierzchnię, no ale w tym momencie, jeżeli on do odstrzału wysyła tylu ludzi, no to kto ją zaludni? Czy ten plan Putina nie jest takim planem krótkowzrocznym i krótkoterminowym? No, z naszej perspektywy należałoby trzymać kciuki i mieć nadzieję, że właśnie tak, że właśnie ten plan mu się posypie, bo Rosjanie się, że tak powiem, jeżeli chodzi o demografię, posypią. No i w sumie takie ogromne terytorium właściwie będzie im kulą u nogi, której nie mogą dobrze pilnować i obróci się przeciwko nim, gdy po sąsiedzku mają kraje, w które mają prężną demografię, a przynajmniej są dużo bardziej liczne, ściśnięte na dużo mniejszej powierzchni, więc to może pewnym osobom podsuwać pewne pomysły. No ale książkę polecam. W ogóle ostatnio czytam dużo książek z takiej właśnie o tematyce takiej właśnie rosyjskiej i czy wschodniej. Kolejna książka, którą zaczęłam czytać, jeszcze nie przeczytałam, więc no ale właśnie, książka autorstwa Anne Applebaum. Anne Applebaum to jest żona Radka Sikorskiego, który jest politykiem z mojego miasta, czyli z Bydgoszczy i która mieszka, z tego co się orientuję, właśnie w moim regionie, czyli województwie, przepięknym województwie kujawsko-pomorskim, jest troszeczkę takiego lokalnego patriotyzmu, ale właśnie książka Europa Wschodnia, Czyli historia Europy Wschodniej w epoce, w okresie powojennym, a właściwie na warsztat są wzięte trzy kraje, trzy systemy komunistyczne w podległych krajach, w demoludach, czyli właśnie Polska, Węgry i Enerdówek. No i jak to właśnie funkcjonowało? No nie przeczytałam do końca. Historia, która tutaj jakby i współgra, i oddźwięk znajduje właśnie w obydwu książkach, czyli tutaj taki troszeczkę powrót do lat 30., kiedy jakby no sięga genezy, jak były te formowane te kadry, które później przejęły władzę w Europie Wschodniej, ponieważ właśnie Stalin obawiał się tych wszystkich osób o poglądach komunistycznych, ale które czas wojny spędziły, czy to w niemieckim Oflagu, czy to walcząc w partyzantce, przebywając na zachodzie, dlatego że zawsze się bał, że wykażą jakąś dewiację od tej prawomyślnej linii, którą sam ustanowił, ale przede wszystkim bał się tego, że po prostu no to będą osoby, które po prostu przejdą na drugą stronę i będą prowadzić podwójną grę, bo gdzieś tam wejdą w kontakt z zachodnim wywiadem. No i Rosjanie formowali kadry dla przyszłych, dla dowodzenia, dla kierowania przyszłych krajów socjalistycznych, przyszłych demoludów właśnie u siebie, ale no i to już w czasach właśnie w latach 30., no ale to były czasy też wielkich czystek i terroru. No i tutaj taka historia, która właśnie działa na wyobraźnię, więc były tutaj takie specjalne, luksusowe hotele dla tych przyszłych kadr, które były formowane, no ale no to były gorące stołki, mimo wszystko nigdy nie było wiadomo, skąd przyjdzie fala i właśnie rewolucja, która zjada własne dzieci i ci, którzy za bardzo się wychylali, byli przeznaczeni do odstrzału, przychodził walec i wyrównywał. No i właśnie w takiej rezydencji dla obcych agentów czy dla obcych funkcjonariuszy, no co rusz zmieniał się skład osobowy, przelewała się fala strachu. W ogóle to jest coś, co już w kilku książkach przeczytałam na temat Rosji. Tam nie ma takich relacji sąsiedzkich jak u nas, że sąsiad, jak dobrze mieć sąsiada, jak śpiewała Halina Kunicka, po prostu no sąsiad to była gwarancja przetrwania, pójdziesz, no pamiętam w czasach mojego dzieciństwa, kiedy na przykład w bloku mojej cioci jedna sąsiadka była krawcową, druga pracowała w jakiejś aptece, więc po prostu każdy się wymieniał kontaktami i, że tak powiem, korzyściami w naturze, które przysługiwały mu z racji wykonywanej pracy. Rosjanie obawiali się swoich sąsiadów, bo każdy mógł donieść na każdego i w momencie, kiedy jedna osoba znajdywała się, popadała w niełaskę, pociągała za sobie całą właściwie tą linię związanych z nią osób, czy zaprzyjaźnionych z nią osób. Każdy, kto był bliżej z daną osobą w momencie, kiedy ona popadała w niełaskę, stawał się podejrzany, więc groziła mu wywózka do gułagu albo no, do odstrzału bezpośredniego, w zależności od zajmowanej pozycji. No i tutaj taka gra słów, którą ostatnio Jarosław Wolski na kanale właśnie wykorzystał i, że tak powiem wam jako anegdotkę, więc Rosjanie mają takie powiedzenie, że lepiej jeść biały chleb nad Morzem Czarnym niż czarny chleb nad Morzem Białym. Czyli wiecie, Morze Czarne, czyli po prostu Wakacyjny wypoczynek i tutaj miejsce wypoczynku tych wszystkich partyjnych bossów i elity społecznej. I Morze Białe, czyli na północy, tam gdzie były te wszystkie gułagi i Workuty i te, wiecie, koło polarne i przerażające temperatury, których w sumie my sobie nawet nie jesteśmy w stanie wyobrazić, minus ileś, dlatego po prostu trzeba było się rozgrzewać od środka gorzałką, żeby przeżyć. No i jadło się, jak było coś do jedzenia, jadło się czarny chleb, więc czarny chleb, lepiej jeść biały chleb nad Morzem Czarnym niż czarny nad Morzem Białym. No i właśnie tak się rozdrobniłam, że zgubiłam główną myśl, ale właśnie w tej rezydencji dla przyszłych funkcjonariuszy, przyszłych demoludów, w pewnym momencie właśnie sąsiad w godzinach wieczornych puka do sąsiada, bo przyszedł pożyczyć szczyptę cukru czy szczyptę soli, a sąsiad, do którego zapukano o tej godzinie, no po prostu na niego pada blady strach. I to było jakby opisane oczami dziecka, które widzi, że jego ojciec w momencie, kiedy ktoś puka w środku nocy, po prostu zaczyna się trząść, otwiera, widzi, że sąsiad załatwia tą sprawę, zamyka drzwi, ale w momencie, kiedy już wie, że w zasadzie to nie było nic tragicznego, to nie było to, czego podświadomie się obawiał, czyli po prostu tego, że to nie było NKWD, które zapukało do drzwi po to, żeby człowieka wywieźć gdzieś właśnie tam, gdzie będzie jadło ten czarny chleb nad Morzem Białym. Wciąż trzęsą mu się ręce, wciąż nie potrafi zapanować nad sobą. Tak więc można sobie wyobrazić, jaka presja, w jakiej presji, w jakich warunkach ludzie żyli i też wyjmują jakiegoś młodego człowieka, bodajże Niemca, który ma później pojechać do Enerdówka jako jeden z funkcjonariuszy SB czy Stasi. Wyciągają go już prawie już bliskiego śmierci głodowej w gułagu, wyciągają go po to, żeby jednak go zrecyklować i jakieś po prostu robią mu pranie mózgów i na jakieś szkolenie wiecie, z podstaw leninizmu, marksizmu i takich temu podobnych go wysyłają. No i ten człowiek, który ledwo co wymsknął się z łagrów, teraz ma zostać, że tak powiem, ma zostać funkcjonariuszem Stasi, czyli tej policji, sekretnej policji, ale jest formowany najpierw właśnie w Związku Radzieckim. No i ten młody człowiek, no po prostu tak wewnętrznie mówi sobie teraz, muszę ukrywać wewnętrznie przed samym sobą, muszę trzymać się za język, nie mogę sobie pozwolić, nie mogę pozwolić sobie na to, żeby coś mi się wymsknęło, nie mogę pozwolić powiedzieć sobie to, co naprawdę myślę. Muszę właściwie narzucać sobie taki rygor, żeby po prostu nie powiedzieć za dużo, bo każde słowo może kosztować W jego przypadku chociażby powrót do Gułagu i w zasadzie w perspektywie prawie pewną śmierci, no bo ledwo się wywinął tej śmierci. Tragiczne, tragiczne losy ludzi, tragiczna sytuacja i tragiczny naród, który żyje od już pokoleń w takich warunkach. No i Putin w zasadzie właśnie, Putin, który jest właśnie fanem, czy który idealizuje Stalina i który widzi dla siebie w historii Rosji też taką rolę jak Stalin, bo jednak Stalin no, zbudował związek, zbudował. Oczywiście do historii przeszło, że Stalin wygrał drugą wojnę światową, no i rozszerzył strefę wpływów Związku Radzieckiego na wschód, tworząc demoludy i właśnie no, Putin też chciałby zostawić po sobie coś takiego. Zresztą w ubiegłym roku była rocznica, to była 100. rocznica właśnie powstania Związku Radzieckiego, no ale szczęśliwie Putin nie miał jakiejś okazji, żeby pokazać jakiś szczególny dorobek i żeby móc coś świętować z pompą, a być może no, to też było jeden z takich argumentów, czy z jeden z jakichś takich czynników, które skłoniły go do rozpętania wojny na Ukrainie, która miała być blitzkriegiem, no ale i w sumie chyba kwestia szczęścia, że tym blitzkriegiem nie została, chociaż wielu specjalistów mówi, że to w sumie nie było takie mało prawdopodobne. Zadziałała seria czynników, które sprawiły, że zainstalowała się wojna długoterminowa, ale w momencie, kiedy Rosjanie atakowali lotnisko w Hostomelu, no to było wóz albo przewóz, mogło się przekręcić na drugą stronę. No ale właśnie, no opowiadałam ci, to jest temat, który mnie fascynuje. Ostatnio czytam dużo książek, a właśnie jeszcze tak odnośnie właśnie tych czystek. Czytałam ostatnio książkę Polki Beaty de Robien na temat życia Swietlany Aliujewej, czyli córki Stalina, ukochanej córki Stalina, która właśnie też obserwowała z takiej perspektywy dziecka. Mówi, że właśnie w tej takim ich bloku, w którym mieszkała ta śmietanka nomenklatury, no co rusz się zmieniał w tych latach 30., latach terroru. Ona bodajże była, już wtedy była nastolatką, no zaczęła zauważyć, że znikają ciocie, wujkowie z sąsiednich mieszkań, pojawiają się inni, że jest duża rotacja, po prostu czystki. I z jednej strony to cieszyło osoby, które właśnie miały aspiracje, bo one wchodziły na miejsce tych, którzy opuścili te właśnie luksusowe mieszkania, <laughs> ale z drugiej strony wiedziały, że ich dni mogą być policzone, czy właściwie no, trzeba umieć, jak ta chorągiewka na wietrze, odpowiednio się dopasować i wytrwać przy zmiennych wiatrach, co w czasach stalinowskiego terroru nie było takie łatwe. No ale się rozgadałam, temat mnie fascynuje. No właśnie, polecam teraz właśnie te dwie książki, Anne Applebaum i Władimir Fedorowski, Stalin albo Żelazna kurtyna. Nie wiem, czy one są przetłumaczone na język polski. Ja dorwałam się do niej w bibliotece, francuskiej bibliotece w miasteczku, w którym mieszkam. No ale myślę, że Anne Applebaum powinna być przetłumaczona, bo to jest książka pisana w języku angielskim, więc powinna być przetłumaczona z żony Radka Sikorskiego z województwa kujawsko-pomorskiego, mojego rodzinnego województwa. No ale żeby się nie rozgadywać, dziękuję Wam serdecznie i zapraszam na kolejne materiały na moim kanale na YouTubie i mówię Wam do zobaczenia.